Piękna. Piękna. Thank you. Wygląda bardzo ładnie. No, powiem wam, że wow. Wygląda pięknie. Pachnie śmierdziuchem takim serem, nie? Nie wiem, co to może być za ser, ale pachnie ładnie. O, to jeszcze talerzyki pani nam przyniosła. Thank you very much.
Spojrzałem.
Yy, także słuchajcie, no zabieramy się za kosztowanie. A ty jaką wziąłeś? To ma to twoja tak tym serem.
Chyba tak, no bo tam jest jakiś inny ser.
Parmezan jakiś. Śmierdziuch, nie? Ale... <laughs> Ale fajna jest, nie?
O,
Duża w sumie. Nie wiem, czy zjem całą. Ja wziąłem sobie salami, e, diavola, e, trzysta siedemdziesiąt batów, e, piwo, e, Chang sto dziesięć batów. Duże. E, po piwko pani poszła do sklepu tutaj i przyniosła.